I ruszyły. Ależ piękny, równy start. Prowadzi pan Chico, ale już próbuje na czoło wysunąć się Eclipse Warrior i udaje mu się. Eclipse Warrior, pan Chico, Dzielny Wojtek w niewielkim odstępie Blake Mahal. Są na przeciwległej prostej. Jeszcze 1600 metrów do celownika. Eclipse Warrior, pan Chico, Dzielny Wojtek i cały czas w odstępie dwóch, trzech długości Blake Mahal. Dość wolny początek. Eclipse Warrior na prowadzeniu, drugi pan Chico, Dzielny Wojtek na miejscu trzecim i na czwartej pozycji Blake Mahal. I w zakręt wprowadza stawkę Eclipse Warrior. W pół siodła pan Chico, Dzielny Wojtek i Blake Mahal. Wciąż Eclipse Warrior. Eclipse Warrior, drugi jest pan Chico, poprawia na zewnątrz Dzielny Wojtek i bardzo lekko galopuje Blake Mahal. Za moment towarzystwo pojawi się na prostej finiszowej. Przy kanacie zyskał pan Chico, środkiem toru znakomicie galopuje Eclipse Warrior, ale rozpędzają się po kanacie Blake Mahal i z zewnątrz Dzielny Wojtek. Dzielny Wojtek wysuwa się na prowadzenie. Dzielny Wojtek, ale po kanacie Blake Mahal znakomicie. Blake Mahal, Dzielny Wojtek. Blake Mahal, Dzielny Wojtek i Blake Mahal wygrywa gonitwę, na drugim miejscu Dzielny Wojtek.